Let's look at the big board and see all our pieces in the puzzle so far.
Dokładnie tak, zaraz sprawdzimy tą tablicę, a ja was witam serdecznie w kolejnym odcinku z Life is Strange z rozdziału Ciemnia, gdzie to po ostatnich przygodach z Chloe w alternatywnej rzeczywistości wróciliśmy do naszej rzeczywistości.
Getting lost in all this shit.
I jak widzicie, jesteśmy w pokoju Chloe, czyli troszkę się ta przyszłość tak jakby lekko zmieniła, mi się wydaje. Ale bardzo leciutko, dobra. Usiąść, nie będziemy siadać. Najpierw może sprawdźmy wszystkie materiały. Popielniczka. Zdjęcie? Już mamy zdjęcie do zrobienia? Czekajcie, no halo. Czyli ten jej naszyjnik to było tylko po prostu podpowiedzią, że to ma być Chloe cała. Czyli to jeszcze większe tego, jak to się nazywa, no, większe tutaj zamieszanie się dzieje, no bo niby jest coś pokazane jakieś, na przykład tutaj mamy ogony dwóch zwierzaków, no to niekoniecznie musi znaczyć, że ma być taki kształt, tylko że po prostu jakieś dwa kochające się zwierzęta. To mają być jakieś gniazda tego, no to o Boże, to jest dopiero coś. To jest dopiero coś, mamy tu sporo czytania i mamy SMS-y. Trochę chyba się pozmieniało, ale zaraz sobie damy. Zaczynając właśnie od SMS-ów może, albo od wiadomości w tym? Nie, od SMS-ów. Warren. Dobra. Słuchaj, jak to się stało? Bo ci nie pomogłem, sorry, przepraszam. Nie wiem, kto pisze. Ała, Warren, poszkodowany 5 minut to boli. Żałuję, że ci nie pomogłem, ale myślałem, że jesteś zaślepiony nauką. W tym przypadku tak, moi starzy będą <laughs> srać żar. Mama. Maxine, coś się stało, pogadałem, to jakieś testy wojskowe, czy coś? Jesteś w samym oku cyklonu. Bez komentarza, cały ten czas troszczyłam się o Lisę, jesteśmy bezpieczni, dopóki o nią dbasz. Teraz z powrotem do książki, do usłyszenia. Okej. Kate. Coś mi trochę godziny nie pasują, bo jak zobaczycie jest 10:09, nie? 10:09, ale to jest 8:07, 8:02, nie? Coś jest trochę... A, chyba że się nałożyły te SMS-y jakoś, że trochę zmianami czasu coś tam się bawiliśmy. Mam nadzieję, że odwiedzisz mnie w tym tygodniu. Mam coś ważnego do omówienia. Oczywiście, że przyjdę, nic mnie nie powstrzyma. Tęsknię za tobą i moim króliczkiem. Wszyscy za tobą tęsknimy. Twój króliczek też. Hurra, jesteś najlepszą przyjaciółką. Dziękuję ci bardzo. Nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że królik nie umarł, ale chyba go karmiliśmy. Justin.
Max, jak właśnie z tym, co właśnie jaram, co tam, znasz Franka Bowersa, narkotyki, to wszystko? Pamiętam, on chyba go zna, dobra, już działam, dzięki Justin, za co? <laughs> Okej. Juliet. Imię że kogoś imieniem Frank, który żyje w kamperze pod miastem. Chodzi ci o ten van przy rzece, to podejrzany typek podobno jest ćpunem. To wszystko. Dlaczego pytasz, próbujesz robić dochodzenie bez mojej pomocy? Nie, nudzę się, pogadam potem, dzięki. Dobrze, ale wiesz, że nic nie ukryjesz przed super reporterem Juliet Watson. Halo. <laughs> Okej. Ta. Ech, ja wiem, że twoja mama bardzo się cieszy, ja również się cieszę. Aha, jeśli jesteś... Dobra, to czytałem. Dzięki za to wszystko tego. Hej, skarbie, właśnie taki żart. Wiadomo, przyszła zastrzeżonego. Przepraszam, jakiś baba z mojej klasy twierdzi, że to będzie śmieszne, ale nie jest. I też bardzo mój numer, dobrze? Ja też nie, wybacz, jestem twoim tatą. Okej. Courtney. Okej, czyli to jeśli chodzi o strój na imprezę i Chloe. Chloe, rozumiem, przeżyłaś ciężkie chwile jak my wszyscy. Poza tym wyrzuciłam przez okno twoją czapkę i nie mogę cofnąć czasu. Dobra, tę motkę ci daruję, ale to ostatni raz. Musimy zaopatrzyć się w szlugi, kawę i słodycze. Na nockę trzeba złączyć tryb detektywistyczny. Aha, czyli jednak się nie zmieniło przez to, że powiedzieliśmy kilka słów Chloe, tylko po prostu ona dojrzała do tego, żeby jednak nas przeprosić, tak? A wiadomo, mam swoją czapkę, wpadnę po ciebie, bosko czekam. To nie była motko. <laughs> Czemu ona nie lubi emotek? Dobra, coś mamy z wcześniejszego? Aha, nie, to chyba patrzyliśmy z tym. Chyba tak. Już nigdy nie cofnę się w czasie. Nie wiem nawet, jak wytłumaczyć to, co się stało. Kiedy za dużo myślę o konsekwencjach, mózg mi paruje. Kiedy próbuję to opisać, czuję się, jakbym opisała coś, co przydarzyło się komuś innemu. Chloe była wściekła, kiedy odkryła, co dokładnie łączyło Rachel z Frankiem Bowersem. Zwyczajnie się ją nosiło. Nie mogę z nią porozmawiać, kiedy jest w takim stanie i męczy mnie ciągle staranie się, by jej nie zranić. Wciąż wini Williama za spieprzenie jej życia, chociaż dobrze wie, że to niesprawiedliwe. Nie mówię, że moje życie byłoby w takim okolicznościach inne, choć na swój sposób i tak jest dziwne.
W swoim pokoju myślałem tylko o tym, że chciałabym cofnąć się w czasie i pomóc Chloe, kiedy nagle spojrzałem na zdjęcie, które zrobił nam William i w dniu jego śmierci zaczęło pulsować, jakby było trójwymiarowe, jakbym mogła zajrzeć do jego wnętrza. Potem rzeczywiście znalazłem się w czasie ze zdjęciem, gdy miałam 13 lat. Znowu byłam w kuchni Chloe w 2008 roku. Z Chloe i William chwilę przed tym, jak ostatni raz pojechał odebrać Joyce, skoro moja moc sięgała aż tak daleko, zdecydowałem się, że mogę pozwolić, by William znowu umarł. Nie mogę pozwolić. Więc chowałam mu kluczyki. Szukał ich, a potem się poddał i był zmuszony pojechać autobusem. Byłam tak szczęśliwa, że uratowałam Williama, nawet nie myślałam, że może się stać coś złego. Widziałam, że mam przerąbane, kiedy wróciłam z powrotem i zobaczyłam Victorię Chase. Była moją przyjaciółką, a ja byłam członkiem klubu Vortex. Nieźle. Wiedziałam, że nawaliłam, potem czułam się niedobrze na myśl o tym, co mogło stać się z Chloe. Wątpliwości wzbudził David Madsen za kierownicą autobusu szkolnego. Już nie wyglądał przerażająco. Nie chciałam wiedzieć, w jaki sposób kończył jako kierowca autobusu, a nie z Joyce. Serce chciało mi wyskoczyć z piersi, jak gnałam do domu Chloe. Kiedy William otworzył drzwi, przygotowałam się na najgorsze. I wtedy zjawiła się Chloe na wózku, sparaliżowana od szyi w dół. Nie wiedziałam, co powiedzieć, więc zszokowana i głupia zakryłam usta ręką. Ale uśmiech Chloe był tak szczery i piękny, że prawie się popłakałam. Halo, nie wieszamy się. Musiałam się do wszystkiego przyzwyczaić bez panikowania i mówienia Chloe, że zmieniłam czasoprzestrzeń i uratowałam jej ojca, ale w zamian ona ucierpiała w wypadku samochodowym i już nigdy nie będzie chodzić. Jednak wciąż była sobą, minus cały ten gniew. Była wdzięczna, że żyła, a jej rodzina troszczyła się o nią. Chloe prosiła mnie, bym spędziła u niej noc, a ja oczywiście zgodziłam się. Zauważyłam wtedy, że teraz ich dom jest nieco zapuszczony. Widziałam te drogie sprzęty, których potrzebuje Chloe oraz jej pokój w garażu. Wybacz, Davidzie. Czułam się okropnie, jakbym nie należała do tego świata, ale Chloe zawsze cieszyła się na nasze spotkania, zwłaszcza że długo jej unikałam po wypadku. Nawet w alternatywnym świecie jestem marną przyjaciółką. Świat Chloe był dla mnie czymś nowym, zwłaszcza jej siła, dobroć i ból. Potrzebowała tony leków, by przetrwać dzień. Nie współczułam jej. Jej postawa budziła mój respekt. Ta Chloe nikogo nie obwiniała za swój stan, nawet jeśli miała do tego prawo. Przeszłyśmy się wzdłuż plaży i zobaczyłyśmy wieloryby wrzucone na brzeg. To był dowód na to, że w obu światach działo się coś niedobrego. Wtedy Chloe poprosiła mnie, bym pomogła jej zasnąć na wieki. Po wypadku jej ciało ledwo funkcjonowało, jej płuca przestały normalnie działać, umierała powoli w mękach. Czuła się też winna, że rodzice poświęcają się dla niej, a jej budżet wciąż się kurczy. Ta prośba nie była kaprysem ani słabością Chloe, była pragmatyczna. Poczułam się okropnie, że to przeze mnie znalazła się w takim położeniu, ale nie było mowy, żebym odebrała życie najlepszej przyjaciółce. Nie mogłabym, szczególnie po tym, co stało się Kate. Wiem, że powinnam Robić wszystko, co poprosi mnie Chloe, zwłaszcza że byłam odpowiedzialna za jej stan. Ale jak mogłabym wstrzyknąć jej dużą dawkę morfiny i patrzeć, jak odpływa? Wiem, że była przygnębiona, ale musiałam powiedzieć sobie, że ta rzeczywistość nie jest rzeczywista. Po wizycie w świecie Chloe nadszedł czas, by Max zrobiła powrót do przyszłości. Widziałam konsekwencje mojej zabawy z czasem i zlękłam się, aby że moja moc nie będzie już działać. To byłoby okrutna karma. Całe szczęście udało mi się przejść do zdjęcia raz jeszcze i odkryłam wszystko. Żegnaj, Williamie, znowu. Witaj, Davidzie, ponownie. Dobra, więc co? Patrzymy, co tutaj mamy. Popielniczka, dużo wypalone.
Yes, Chloe Price was here.
Oczywiście, że tu była.
I feel like we're missing a major clue.
Zaraz coś tam wynajdziemy.
Being up all night is the best excuse to drink lots of coffee.
Hektolitrów kawy? Jak ktoś lubi kawę, to czemu by nie?
Even Holmes and Watson didn't use every piece of information.
No nie, no ale... Potrafili połączyć to, co znaleźli w spójną całość i znaleźć wszystko.
This is a serious expose on the Prescotts.
Jeśli pewna publikacja się Prescottów w końcu, czytaj, co to jest.
Finally.
Pan Ekstra niebo czy piekło. Nazwisko Prescott by może znaczyć wiele dla ludzi pozostaje zmiana. Aha. Ale wydaje się tego. Czytaj dalej, halo, ja chcę czytać dalej. Ale jeszcze nie przeczytałem wszystkiego wcześniej, więc mamy... Aha, dobra. Czyli przeciw tej budowie, okej. Siadać nie będziemy. Magazyn. Modowy?
That's my Chloe.
To moja Chloe, buy coffee grief. Niegrzeczna dziewczyna i spluwy. <laughs> Okej. To zaraz przyjrzymy się. Tutaj jeszcze mam chyba pieniądze.
There's Chloe's cash stash. Sorry, Principal Wells.
No ale za to, jak przeczytaliśmy to, co się stało tam w przyszłości, no to chyba nie masz wyrzutów sumienia teraz. Co mamy w pudełku? Picture.
I'm so sorry, William.
Przepraszam, William, to niesprawiedliwe, że musiałeś znowu zginąć.
It's not fair you had to die twice.
No niestety, cóż poradzić.
I feel like we're missing a major clue. Keep digging, Chloe. I should have known just erasing that phone message wouldn't stop the police.
Pomału. Co tu mamy? Panno Price, z tej strony oficer Anderson Berry, skoro mamy w aktach pani informację o kontaktach, chcielibyśmy, aby przyszła pani na komisariat w poniedziałek rano około 8, by odpowiedzieć na parę pytań dotyczących niedawnego włamania do kamienia tego, że pani auto zostało zauważone w parkingu w tym samym czasie. Uuu, czyli jednak, a może David by nas uratował? Dobra, sprawdźmy portfel. Nie będziesz miała chyba nic przeciwko.
This butterfly photo seems like a million years ago.
A, tylko to widzimy.
How much time have I altered since?
Mnie zastanawia bardziej, ile tego, jak to się nazywa, ile razy już przeżywałaś tą rzeczywistość. Bo może kilka razy.
That snow doe always makes me think of William and Chloe.
Mhm. I co, teraz mamy do sprawdzenia, ale ja chcę się upewnić.
Że nic nie pominę ze zdjęć do zrobienia, bo obiecałem, że będzie poprawa, jeśli chodzi o zdjęcia. I na pewno kolejne będzie gniazdo ptaków i będę musiał to znaleźć. Potem będzie tak jakby grób czy coś w tym stylu. Więc będzie trzeba to wykombinować. Ale chyba tutaj nic więcej nie zrobię, bo tu...
Max, we are this close to finding Rachel.
Chloe, you're on fire.
Dobra, już sprawdzam tablicę, bo o to pewnie chodzi. Aha.
So close, yet so far away. We have to do three main things.
Right. What things?
<laughs> Racja. Jakie sprawy?
1, decipher Frank's logbook. 2, get Nathan's phone to find out where he's been during the Vortex Club parties with Kate and Rachel. And see whatever hidden shit he's got in his messages.
3, beat Stepdouche Dan until he tells us about Frank, Nathan, and the dark room. Too bad I don't have a gun anymore.
Yes, that's the solution. We'll have to do this on our own.
Dude, at least let me kick his ass, then rewind. <sighs> Fine, whatevs. It's your power.
Which I can't waste on shit like that. Or Blackwell would be in big trouble.
At least you let me take that money to pay Frank off.
<sighs> Don't remind me. I just want him off your back. Our back.
I know. You should get busy in the garage to see what dirt you can dig up. I'm gonna cyberstalk some names and see where that leads. Or to who. And be careful of Stepcrack. He's not gonna be a happy camper after you reamed him yesterday and Mom is giving him the boot.
I'm on it, partner.
No, ale jeśli został wykopany...
I can't abuse this level of my rewind power. It's way too dangerous, and I need to navigate the present without messing up the past.
Spoko. Ale jeśli został wykopany, to on jeszcze tutaj siedzi? No halo. Chyba żeby wrócił w pewnym momencie, no to faktycznie byłoby nieciekawie. Dobra, my się tutaj porozglądajmy. Otwórzmy. Będzie to miało swoje konsekwencje? A myślałem, że będzie teraz ten motylek czy co. No właśnie, ja tu słyszę. Halo. Dobra, mogę tu spojrzeć? Raczej wejść?
Since David might be in there, I better mosey along for a change.
A przecież on miał być wykopany, no halo. Co to ma być? Dobra. Wolę na tutaj się rozejrzeć, chociaż nie muszę teoretycznie. O właśnie, użyjemy, przemyjmy się. Przecież ledwo co wstaliśmy. Chłodna woda albo zimna. Bardzo dobrze może robić.
Oh, that blue dye makes me so happy. It means the real Chloe is back with me.
A, dobra, wyłączmy. Nie marnujmy prądu. Tak, schodzimy. No wynoś się. Hop, hop, chop, chop.
You won this battle, Max. You broke up my family.
Chylę czoła.
I salute you.
David, I didn't try to hurt you. Ever. But I won't let anybody hurt Chloe.
Too late, isn't it? You just better be damn careful with her. Don't you wander off into the dark.
Faktycznie brzmi trochę, jakby mu zależało.
I helped Joyce lose William and now David.
Kurde, chyba nie jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami tutaj. Co, Warren, chcesz? Twoja znajoma Chloe napisała do mnie, że wypadam z obiegu. Musi być z niej niezła sztuka, więc domyślam się dlaczego. Chloe do ciebie napisała. Nie miałem jej numeru, przynajmniej nadal wypad do kina jest aktualny, chyba że wolisz wyluzować się z Chloe, albo możemy iść razem. Jeden rzut na tyłku wystarczy, spoko, muszę spadać, do usłyszenia. <laughs> Jeden rzut na tyłku wystarczy. Nigdy się tak nie cieszyłam na widok Chloe, kiedy zobaczyłam jej niebieskie włosy i tę piękną, wkurzoną twarz. Znowu chciałam ją pocałować, a ja nawet nie mogłam jej powiedzieć, gdzie byłam, albo dlaczego. To jeszcze bardziej oddaliłoby Chloe ode mnie i od świata. Musiałam się z powrotem skupić na szukaniu Rachel. Chloe była zajęta zbieraniem dowodów, podczas gdy ja byłam w innej czasoprzestrzeni.
David isn't any different from me when he's looking at those family photos.
Czyli wygląda na to, że z niego był porządny człowiek, a my żeśmy tak odwalili to.
Looks like David already booked a room.
Mam nadzieję, że to się zapamięta. Dobra, spójrzmy tu.
Looks like they're back on the road to Paris.
Teraz może być trochę ciężej. Robimy naleśniki?
Those poor whales are like beached angels. What is going on here?
Ouch.
David, lepiej, żeby cię tu nie było, kiedy wrócę z pracy. Mówię serio. No. Dobra, to co, siadamy i rozmyślamy nad tym, co tu się stało?
Did I actually cause that clock to stop?
No ale nie ma motylka.
To think this all started with my vision of a tornado.
Mhm. Okej. Mogę wyjść? Możemy. Znaczy możemy otworzyć na pewno. Zaraz tam to zrobimy.
Joyce must be so upset. Are you helping anybody, Max?
No pomagamy Chloe. No trochę smutno odnośnie Joyce, no ale wybraliśmy tak, a nie inaczej.
Somehow I existed in this whole other reality. But I don't know what happened. The more I use my power, the more I see how little control I have over what happens. Now Max Caulfield exists in two, or maybe three different realities. How can I have a destiny?
Ty możesz nawet w nieskończonej ilości tych światów istnieć.
I wonder if Chloe would hate me for keeping her alive. But I couldn't do it. <sighs> Thinking about all these lifelines almost makes my head hurt worse than the rewind.
Dobra. To chyba się już dowiedzieliśmy wszystkiego. Dobra. I teraz się rozejrzyjmy.
William never finished painting that wall.
A David też się za to nie zabrał. Dobra, teraz tak dokładnie się rozejrzymy. Czy tutaj czegoś nie ma? Też po domach się muszę rozglądać sąsiednich. Bo ja obstawiam, że dwa zdjęcia zazwyczaj są bardzo blisko siebie. Tak jak mówiłem, chciałbym poprawić się w tych zdjęciach. Obiecałem poprawę, więc trzeba się starać. Niekoniecznie musi to idealnie wyjść. Zawsze możemy jakieś jedno pominąć, ale przynajmniej się starajmy. Tak patrzę i nie widzę.
Poor birds. I guess David wasn't in the mood to clean up.
Jeszcze mi jakieś gniazdo się kojarzy przy wejściu do domu, że tam coś było. Chociaż też może nie być przez to, że ptaka nie uratowaliśmy. No, ptaka może nie być, gniazd też może nie być przez to. Teraz tak sobie pomyślałem, że przecież w pierwszym odcinku nie uratowaliśmy ptaka, tam było do uratowania, nie? Ale też może być właśnie takie długofalowe konsekwencje, że jak czegoś nie zrobiliśmy w poprzednim rozdziale, to w następnym możemy tego nie mieć, tak? Czyli jak na przykład nie uratowaliśmy ptaka, to gniazd może nie być. Nie wiem. Nie zabraliśmy broni, to może by nie być czegoś innego. Nie zabiliśmy kogoś, to nie będzie ciała potem do zrobienia zdjęcia i tak dalej, nie? Wiem, takie dziwne porównania, ale po prostu wiecie, jak to jest. Im bardziej odrealnione, tym lepiej coś zrozumieć.
It looks like David finished his car repairs. Maybe there's some new clues around.
Jeśli zostawił jakieś wskazówki i widzę chyba po prawo, tam kłódka jest, jak widzicie. I trzeba będzie pewnie kod?
Whoa, that is a serious padlock on that locker. Hey David, what you hiding?
Możemy to otworzyć? Możemy. I pewnie tam będzie coś głównego, takiego najważniejszego, ukrytego. A kod to my znajdziemy, bo my mieliśmy... Mam nadzieję, że ja nie muszę mieć to zapisane na kartce i to będzie w wspomnieniach notatnika. Bo tam było na pewno w wspomnieniach notatnika to. Znaczy było. Na pewno patrzyliśmy ten kod i tam był ten kod, tylko ja go nie pamiętam, bo to było dawno temu.
What the hell did David do for Nathan? And what did his dad do for David?
Dziękuję za pomoc Nathanowi, doceniam to. Pozdrawiam, Sean Prescott. Okej. Czyli mamy już jakąś tutaj wskazówkę. Tutaj z bronią coś?
Either Chloe stole another gun, or David is out there armed.
Nie no, jakby chyba buchnęła, to by nam powiedziała. Chociaż nigdy nic nie wiadomo.
Oh, jeez. David is packing up wedding stuff too. Oh, that makes me sad. It was so incredible to see William again. I wish Chloe could too.
Kuleczka?
There's more to David Madsen than meets the eye. He should finish this letter to Joyce.
Pokaż go Joyce. Nawet jeśli go wywaliła i ten tego, no to... W sumie nie wiem, czemu tak się czasami zachowuję. Wiem tylko, że nikt nie zrozumiał mnie tak jak ty. Nigdy nie skrzywdziłem ciebie ani Chloe. Dbanie o rodzinę jest moją misją numer 1. Owszem, przekroczyłem granicę z tymi kamerami, podejrzewaniami i wstyd, ale złe rzeczy mają miejsce w Arcadia Bay, o których nigdy ci nie mówiłem. Jesteś moją żoną i partnerką. Wiem, że nie powinniśmy mieć sekretów. Zamierzałem ci wszystko powiedzieć, ale potrzebowałem dowodów. Zamiast tego uczennica niemal popełniła samobójstwo na mojej warcie. Ty rzuciłaś mnie z domu. Proszę, pozwól mi. Mhm. Dobra, rozumiem.
A nie możemy kodu użyć? Najpierw zobaczę, czy mogę z kodem.
Should I have signed the petition? Blackwell sure isn't safe and private anymore.
Pomimo naszej ożywionej dyskusji dotyczącej petycji o zablokowaniu systemu kamer w kampusie, wciąż jestem zainteresowany pańskimi propozycjami na temat polepszenia ochrony w Blackwell. Musimy dojść do konsensusu pomiędzy bezpieczeństwem a prywatnością naszych uczniów.
Oh, meow, Miss Grant. Twist that knife.
<laughs> Okej.
At least he has one weird fan.
Drogi panie Mason, chciałbym, żeby pan wiedział, że nie zgadzam się z tym, że pan... Że czułem się bezpieczny w internecie, kiedy pan się go ochraniał. Mam nadzieję, że powróci pan do Blackwell i będzie nadal dbał się tej szkoły. Ups.
Wish I had surveillance footage of that conversation.
Mhm. Byłem zdenerwowany od razu od mojego stanowiska w Blackwell bez dokładnego zbadania faktów i... Kurde. Teraz tak się zastanawiam, że on mógł być tutaj dosyć dobrym pomocnikiem.
Surveillance cameras at Pan Estates?
Znaczy pomocnikiem ochrony i tak dalej, nie?
David must be working for the Prescotts too.
Że mógł nas chronić i pomóc nam w jakichś niebezpiecznych chwilach. Dobra, zobaczmy, czy ja mogę to z kodu otworzyć. Tam chyba było... Czekajcie. A, nie
For once, I don't
mogę z tabulatora wejść. Ewentualnie mogę też poszukać, bo ja to mam gdzieś zapisane. Kartka gdzieś była z tym kodem, a to raczej będzie ten kod, co go odkryliśmy, co próbowaliśmy hasło znaleźć do tego, do laptopa. I obstawiam, że to będzie ten kod. Jak go nie znajdę tutaj, tak jak mówię, poszukam go w tym. Na kartkach, bo gdzieś go powinienem mieć zapisanego. O, właśnie. 7171. Dobra.
have time to search for the code.
Tak
Oh, I need to find a way to break this padlock.
też mi się wydawało, że to będzie ten kod, ale wolałem się upewnić, żeby nie było gafy.
Oh, yes! I knew that number would be important.
Ha, ha, ha. Haha, jestem dobry w tym.
Oh, maps, notes, coordinates, photos of Kate, Nathan. Oh, yes.
No, Davidzie, spisałeś się na medal. Ona coś wie. Co to jest? A, to są koordynaty. No tak, szerokość i długość geograficzna, dobra. Jest nawet zdjęcie. W sumie to, że on robił zdjęcia, a nie interweniował od razu, to też jest dobre, bo miał dowody. I to tyle? No okej.
Score. Back to Chloe now.
I wiesz, co ci powiem, Max? Bardzo dobrze, że zamknęłaś to. I że ja czasu nie muszę cofać ani nic w tym stylu. Dobra, zobaczmy, czy jest to może to gniazdo. LPM zawołaj Chloe. I z chęcią to zrobię.
It's amazing how much drama this living room has seen.
I oczywiście z chęcią to zrobię, ale to już w kolejnym odcinku. No bo jak widzicie, już mamy prawie 30 minutę. Mamy 29 minut, prawie po 30 podchodzimy. Nie wiem, ile by trwała rozmowa z Chloe, ile byśmy tam tego robili, a nie chciałbym tego granicy 30 minut przekraczać, więc ja w tym momencie wam podziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku z Life is Strange. Mam nadzieję, że się podobało. Życzę wam jak zwykle miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądaliście. Pa, pa!